No to zaczynamy. To będzie chyba taki nasz vlogmas. <laughs> No zobaczcie, tutaj przerabia dolny jakby apartament. Tutaj jest, no tam nic nie ma, to jest puste. Gołe są ściany kompletnie. <clears throat> Tutaj dziadek sobie robi przerwę ma. I tu robi ten schod, bo tutaj był połamany stopień. Także betonowy cały zburzył. Patrzcie na kawałeczki. I on tutaj go zrobi drewniane teraz. Tak czy siak, ciężarówkę. <clears throat> Miałem problem odpalić ciężarówkę. O, poczekajcie. Miałem problem odpalić ciężarówkę. Tak z 5 minut walczyłem, żeby ją odpalić. W końcu się udało, bo chciałem ją zostawić, ponieważ my będziemy na 3 dni jeździmy, nie? Na 3 dni jedziemy, także chciałem ją odpalić, żeby się doładowało, co ma się doładować i ogrzało trochę. I ona będzie włączona 3 dni. Także tak. Jedziemy 400 km mamy do Quebec. Także 4 godzinki spokojnie. No i po 4 godzinach, w sumie prawie po 5 godzinach, uważany tam, się droga trzyma. Po 5 godzinach, bo troszkę teraz korki tu będą po drodze mniej więcej. Byliśmy się zatrzymać jeszcze na stacji benzynowej. Byliśmy w toalecie. Jesteśmy teraz w Quebecu. Jedziemy teraz tutaj od razu przy rzece. Spod mostu żeśmy podjechali tutaj. I mamy 15 km do hotelu. Także będziemy omijać centrum pod spodem, patrząc na mapie. I wjedziemy centralnie w Quebec. W Quebec jakby chyba. Tak, chyba w Quebec City wjedziemy centralnie. Zobacz, jakie fajne domki, patrz.
Mhm. O, piękne. Wow.
No i wybrałem taką troszkę inną trasę, żeby właśnie przy tej rzece jechać, bo były tam 3 możliwości. Można było jechać ogólnie przez miasto, albo właśnie początek mieć przy rzece, tutaj nic nie ma. I potem wjedziemy od razu centralnie w centrum Quebecu, w Quebec City. Rozpakujemy się w hotelu szybko i uciekamy na miasto. Bo o 9 wieczorem zamykają, tak?
No tak około.
Około 9 mniej więcej te targi zamykają, także chcemy dzisiaj skorzystać jeszcze.
Trochę, no.
Te 3-4 godzinki jak się uda. Patrz, jakie ładne tutaj.
O, wow.
No dobra, także jesteśmy teraz w takim świątecznym sklepie w centrum Quebec. <clears throat> Quebec City w sumie. To jest taki dość typowy sklep jak w tym. Kevin sam w nowym, w tym, Kevin sam w domu, nie? On był w takim świątecznym sklepie. <clears throat> Także tutaj są najróżniejsze ozdoby świąteczne. Powiem wam, to nie jest wszystko tanie. Niektóre rzeczy są tanie, a niektóre są bardzo drogie.
Našiel si tu dačo tanie? Bo ja nie.
No tak, no niektóre są tak normalne, ale niektóre są bardzo drogie, nie?
<laughs>
Bo te na przykład po 10-15 dolarów jeszcze okej, nie? <clears throat> Ale chyba jedyna fajna rzecz to, że są bardzo wyjątkowe ozdoby, nie?
Ale krásne to jest.
Nigdzie takie, zobaczcie, takie rzeczy nigdzie nie znajdziesz.
Ta, nie znajdziesz nigdy takie na internecie.
Zobacz, jakie ptaczki ładne. Na przykład zobaczcie taką figurkę. No takiej no gdzie kupicie taką figurkę, ale ona znowu kosztuje 100 dolarów. Także jakby ktoś coś takiego specjalnego sobie chciał kupić, dość wyjątkowego, to zdecydowanie tutaj, nie?
Mhm. Smarunki.
I oczywiście takie typowe skarpetki, takie najróżniejsze rzeczy. <clears throat> Jak widzicie, dużo ludzi to chodzi. Zapchane jest, nie? Żeśmy na ulicy czekali, żeby wejść do środka. Patrz, tutaj masz taki styl, zobacz, śnieżny.
Wow, zaujímavé.
Snow. Let it snow. Także niech śnieży, czy coś takiego. No to podejdziemy na chwilkę. No to takie typowe. My akurat, Mirka, my tak ozdobujemy drzewko, nie? Że co roku robimy troszkę inny styl.
I tak trochę, hej, trochę zmieniamy.
Że staramy się zmieniać kolory na przykład.
Ale to są całkiem dobre ceny.
No mówię, niektóre są dobre ceny, a niektóre są takie...
Hej, jej. Krásny, wow.
Mirka, zobacz na górze Mikołaj. Albo te, na górze, tu, na środku, pa.
O, wow, nádherný to jest. Mary, już touch on your own risk.
Mhm.
<laughs> Krásne. Ježiš, to je ona krídla, aké krásne.
O, jakie skrzydełka ładne, aha.
Veľmi krásne. Aj ten anjel tam.
No. Niektóre wyjątkowe rzeczy to człowiek by sobie mógł kupić, nie?
Veľmi.
<clears throat> Albo Mirka, zobacz. Te ozdoby, które widać na drzewie, to większość chyba można kupić. Tak, widzicie, nie? Większość ma cenę, także można kupić. Praktycznie wszystko, co tutaj widać, można kupić.
Wow, 119 stoi ta soszka.
Wszystkie trzy, czy lenta jedna?
Nie, ta jedna asi. Albo tri.
Albo trzy, bo one są, zobacz.
Aha, to tri, hej, hej.
Patrzcie, jakie ładne.
Si, mega krásne.
A my taký Betlehem máme Mariuša.
Zobacz, Mirka. Patrz, jaka gwiazda ładna. Patrzcie, taka gwiazda na przykład szklana, wygląda szklana, 8 dolarów. Mirka, ta gwiazda stoi 8 dolarów.
Dobra.
Bardzo tanio. No niektóre rzeczy są, no tanio.
Ale ten no, napríklad Betlehem $200.
Ale jaki ładny, nie?
Veľmi ładny, wow, zaujímavé.
Zobaczcie. Tam na przykład, Mirka, tam jest taki różowy ten styl.
Jej. No každý onen odsek je tak, červený, modrý.
Tam jest taki złocisty, różowy, czerwony, niebieski. Bardzo to jest ładne. <clears throat> A my żeśmy tak właśnie zaczęli sobie teraz...
Patrz, stromčeka.
Oho.
Dávajú také, vieš.
My żeśmy sobie właśnie zaczęli te drzewka co roku w troszkę innym kolorze albo stylu i to jest nawet fajne. Aha. Co?
Patrz.
Jezu, on trzyma te słodycze.
Pick me. Jej, to je krásne.
A widziałeś, ile to kosztuje? 180 dolarów. <laughs>
Wow, ale jakie złote.
Tak jak mówię, zobaczcie, to jest taki, wydaje się, zwykły Mikołaj, nie? Ale 180 dolarów. Także no niektóre rzeczy potrafią być naprawdę drogie.
Boże, jakie pekne.
Ale no jak ktoś chce coś wyjątkowego, to śmiało.
Mariusz.
Poczekamy troszeczkę w kolejce. Co? Co tam?
To si videl tu ďalej? Že doktor?
Jezu, to jest normalnie ten
Tam na holiday?
O kurczę.
Mariusz.
Tutaj doktor, tak? O Jezu, ale z maskami.
Face mask. Však o tym wróciłem wiesz.
Zrobiłaś to, zrób temu fotku.
No ne.
Weź tak z bliska zrób zdjęcie. No tutaj to dowalili z maskami. <laughs> Kto to wymyślił? Patrz tu, Mirka, zobacz, Mirka.
Ouais, ou pour moi, je sais pas.
Tutaj niby ten.
Jo, ja si to musím stať.
Jak on się nazywa? Ja zapomniałem, jak on się nazywa. Tutaj z lemoniadą.
そこで買いたい、私も。
Kurczę, każdy Mikołaj jest inny. Nieźle. No spoko, dobra, no to chyba na tyle tutaj wystarczy. Ja potem wam z uliczki pokażę, jak to wszystko wygląda. Jeszcze tak z góry machnę kamerą i...
Takie jakby otwarte niemieckie targi. Żeśmy już tu byli troszkę wczoraj, ale było bardzo tłoczno i ciężko się tutaj w ogóle funkcjonuje. Tam żeśmy w końcu znaleźli. Tam są kiełbaski, ziemniaczki z tymi, nie? Co tam się powie? Kiełbasa z bułką, ziemniaczki takie z grzybami.
Kolbasa z chlebom i ziemniaki.
No taka typowa restauracja, taka, wiecie, jak na takich bazarach, na takich bazarach, nie?
Ale widziała som to na tanieri tam. Si videl tam na tanieri, to było ukazane, jak to vyzerá.
No, aha, tam były przygotowane, no.
Tam były przygotowane, że co objednasz, to jak vyzerá.
Ale fajnie, że nawet z psem tam ktoś sobie usiadli, z dwoma z takimi większymi psami, ale bardzo tłoczno.
Można tam ze psami, hej. Ale strasznie wiele ludzi tam też.
Tłoczno, ale fajny,
Fajnie ciepło i
ciepło, ale pachniało takim winem i ale takim piecem.
winom, mnie się zda. Tak.
Piecem takim, no.
Fajna atmosfera.
I to ogólnie są takie sklepiki z byle czym. Jakieś dziwne ciuszki, rękawiczki, czapki, coś może słodkiego, wino, jakiś alkohol, coś takie dziwne rzeczy.
Czemu to nie świeci?
Aha, to powinno to świecić. Może za wcześnie jeszcze. I ciężko się to wszystko tam, no ciężko się przechadza po tym po prostu. Jest bardzo tłoczno, jak zobaczcie tam na przykład. A szczególnie później, nie? Bardzo, bardzo tłoczno. Ale fajne, fajny zażytek.
Zrobimy sobie selfie, nie?
Dobra, tutaj sobie zrobimy zdjęcie. No dobra, jak coś jeszcze będzie ciekawego, to pokażę. No zobaczcie, jaka fajna godzina. Znaczy godzina, zegarek. Jakby ktoś chciał sobie przeczytać, to proszę bardzo. To jest taki zegar mechaniczny. Tutaj nawet jest rok. Patrzcie, jaki zajebisty. Zobaczmy od tyłu. <clears throat> A, od tyłu pewnie jest to samo. Tak, od tyłu jest to samo, okej. Ale wygląda to zajebiście. Dobra. Gdzie mi zniknęła Mirka? A, tu jesteś, bo to twoje czapki nie widzę różowe i ciężko ci znaleźć. Wszyscy są, zobacz, wszyscy są na czarno. Wszyscy mają czarne kurtki.
Dajemy różową czapkę.
No, bo ja wam nie pokazałem tych sklepików, także zrobię taką szybką przechadzkę. Tutaj zrobię takie kółeczko, zaraz wrócę. Zobaczcie, tutaj na przykład są szampany, tutaj takie zupki, ale niestety, tak, bardzo ładnie pachnie, ale niestety nie sprzedawają ciepłych.
Ale to wonia strasznie.
To tylko w woreczku. Chociaż może ci zrobią.
Ciebie robię, ostatnio witam.
<laughs> A, akurat mówię, że ten, o. W wielu miejscach takie piecyki są. To pewnie widzicie, jak byliśmy w Gdańsku, też takie piecyki mają. <clears throat> Tutaj mamy świeczki? Czy coś?
Świeczki, bo
Świeczki. Oj, sorry. Tutaj zobaczcie, takie ręczne robione sweterki.
Boże, te świeczki woniają jak
Mhm. Dobra, tutaj kółeczko zrobię. Excuse me. Thank you.
Teraz pójdziemy na dół. Jak widzicie, jest dość tłoczno i trzeba uważać na ludzi.
A gdzie je to lodowisko, wiesz, no?
To w drugim miejscu był.
Inni?
Oj. Oj, sorry.
Tu są.
Aha. Mówię, bardzo łatwo się tutaj
Zgubić strasznie łatwo.
przyblokować. Czekaj, chodźmy tutaj. Także tak, ja podejdę tam, zaraz wrócę, dobra? Bo ja zapomniałem nakręcić kamerą, także chcę wam pokazać. Tutaj są też piwa i coś ala ciemne wino chyba. Tutaj zobaczcie, pieczywo. Widzicie? Zobaczcie, wszędzie, wszędzie tłok ludzi i ciężko przez to tutaj operować. To tutaj chyba ciepłe wina już będą. Wejdę na chwilkę do środka, pokażę wam. Jedynie szkoda, że nie mogę wam pokazać, jak to pachnie. Także tutaj takie ciepłe jedzenia. A, to może ceny wam pokażę. Tak od 10 do 20 dolarów. Tutaj taka ozdoba pizza postawiona. A co ciekawe, chyba nie sprzedałem pizzy w środku akurat. <clears throat> Dobra. Tutaj ciekawe, tutaj sprzedają alkohole właśnie, taka bardzo wielka budka, wygląda jak teatr. Mirka. Byłem w środku nakamerować tą restaurację, ta babiczka tak się na mnie patrzyła. Wolałem tak zrobiłem kamerą do góry i nie wiesz.
A co prodawała tu?
Tak, tak.
A ty widział te jedla tam były wystawione.
A, to takie, jak ktoś chce się ogrzać, tylko dziwne, że tu może tam jest grzanie. Ale bardzo tutaj pachnie tak intensywnie czymś. O, zobaczcie tutaj. Widzicie?
No cicho, to ja sobie na kamerę.
Ja mam nakamerowane, może ci potem to uciąć. No, to tam takie, dużo rzeczy jest bardzo podobnych. Tylko że troszeczkę się różnią, ale w większości podobne.
Mirka, gonisz ich? Dawaj, dawaj, Mirka. <laughs> Mirka goni tą... O, a tutaj się zatrzymali, okej.
Miasteczko. Oni, możemy to pozwolić? Bo to oni asi tam budú wiesz
No dobra, to tutaj pokażę wam później dalej. Czas na parking. A że my jesteśmy porządnymi ludźmi, to poszliśmy dopłacić godzinę. Tak jak się należy. No, to poszedłem dokupić jeszcze godzinkę. Idziemy teraz jakąś restaurację ogarnąć, coś zjeść. Zobaczcie, to jest ten zamek w środku Quebec City.
Tam tak wiele ludzi jest, bo nie
Ale ogromny ten zamek, jaki wysoki, nie? Gdzie?
Tam
Nie chcę tam iść, to mi się nie podoba. Bo brudno, brudno to wygląda. Hej, że wyglądało brudno. Także to jest takie jakby stare miasto. I tu jest ten zamek. Nawet nie wiem, jak ten zamek się nazywa.
Ale veľmi to vyzerá európsky, wiesz?
A tutaj ta restauracja, tu chciałem iść, to są te. To jest ta jedna restauracja, zobacz, a tam jest druga. Ładnie.
Chodź bliżej do tego.
Mhm. Tutaj takie drewniane wyroby. Zobacz. Jaki kajak?
Co on tu robi, ha?
Nie wiem. Może oni tym kajakiem zrobili jakieś, wiesz co? Coś może tym kajakiem wygrali.
On tu stoi i tak długo, ale...
Aha, tu Mirka jest, pozryj. Tutaj jest. Po lodzie oni szli takim. Czyli oni pewnie jakiś tour zrobili.
Ale co tu predawają, chápeš?
Aha, te botaski, a takie czaście, jakby ktoś chciał kupić z toho, rozumiesz? Z ich biletu można. Mirka, tutaj pro ciebie. Zobacz, jakie ładne rzeczy. Chcemy iść, no?
Taką czapkę by som teraz chcela na seba.
Taką czapkę, nie?
No, zima.
Ale dużo takich somarkach, nie? Sprzedawają.
Strasznie veľa somarinov, to vôbec nie.
Somariny po polsku to będą takie malutkie rzeczy, takie, wiecie, takie zwyczajne. No nie wiem nawet, jak to dokładnie przetłumaczyć, somarynki. Mhm. Że wiecie, że takie, nie wiem, czapki, rękawiczki, takie, no, takie zwykłe, takie zwykłe troszkę rzeczy jakby.
Ja by som to na to samé v kuse, každý druhý je čapka i...
<clears throat> Aha, tu jakieś gry. Puzzle gry, mhm. O, tutaj, <laughs> jakby cash trzeba było. Aha, tutaj zobacz, jak ładnie.